Cześć! Na czas wielkich remontów i malowania marka PROLINE ma dla wszystkich remontujących i malujących mistrzowską kolekcję narzędzi malarskich. Nowości PROLINE to pełna paleta pędzli, wałków i akcesoriów malarskich, z której każdy może wybrać coś idealnie dopasowanego do rodzaju farby, podłoża i własnych umiejętności. PROLINE ma pędzle i wałki zarówno do drewna, metalu, tynku, płyt rigipsowych oraz do kaloryferów i elementów stolarki okienno-drzwiowej. Z uwagi na rodzaje użytego włosia można stosować je z wszelkimi rodzajami farb i lakierów, od emulsyjnych przez akrylowe i nitrorozpuszczalne. Jak więc wybrać ten właściwy pędzel lub wałek malarski? Na to pytanie znajdziesz odpowiedź w e-folderze malarsko-remontowym PROLINE, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Poznaj mistrzowską kolekcję malarską PROLINE i zrób sobie remont jak malowany. Cześć!